Yy, witam Państwa raz jeszcze. <clears throat> Cieszę się bardzo, że istnieje zainteresowanie przeciętnych odbiorców sprawami gospodarczymi. Yy, ja reprezentuję Kongres Nowej Prawicy, partię bardzo, bardzo doktrynalną, bardzo dogmatyczną, partię zasad, ale partię, która sprzedaje swoje zasady głównie tematem gospodarczym, ekonomicznym. Te tematy są dla nas najbardziej dotkliwe i o tych tematach warto, to znaczy warto je zgłębiać, bo przekładają się na całą naszą prozę życia i na wszystkie nasze dotkliwości w bardzo wielu różnych dziedzinach. Akurat tak się składa, że nie jestem w polityce i w partii, nie jestem frontmanem. To znaczy ja nie jestem działaczem politycznym, który walczy o władzę i wpływy. Ja jestem człowiekiem y, dalekiego zaplecza, kulisów, y, porównywania zasad programu, idei, programowego ładu. Y, dotyka nas z gospodarczego punktu widzenia, dotyka nas niedola taka, yy, taka bardzo osobista. Po prostu wszyscy zabiegamy o to, żeby jakoś wiązać koniec z końcem, z końcem, jak to mówi ludowe słowo, żeby nam starczało od pierwszego do pierwszego. Pracuje się już nie po osiem godzin, nie po dwanaście, tylko od świtu do nocy i nadal nie można wiązać końca z końcem. Na czym to polega? I yy, media głównego nurtu, wszystkie media mainstreamowe tak zwane, czyli te, które docierają do masowych odbiorców, nic na ten temat nie mówią. A jeżeli mówią, to bardzo umiejętnie przekłamują rzeczywistość. Rzeczywistość natomiast jest taka, że yy, pojawiają się, pojawiają się w przestrzeni takiej publicznej na bardzo potocznym poziomie, pojawiają się hasła, że za komuny było lepiej. Ja jestem człowiekiem, który się kształtował w czasie odległego P R L-u, w czasie komuny. Yy, tamta rzeczywistość od tej współczesnej różniła się tym, że gospodarka komunistyczna miała charakter kołchozowy. Nie była to gospodarka w sensu stricto, to nie był taki sport, jaki normalnie widać na stadionach i ringach, tylko, tylko taki sport, w którym ludzie sobie tam chodzą po boisku, a komisja ocenia, komu uzna gola, a komu nie uzna. Wszystko było takie kolektywne, wspólne.
Bez pośpiechu się robiło to, co każą. Nie wiadomo było, czy to się opłaca, czy to jest pożyteczne, na co to jest komuś potrzebne, ale władza kazała robić to, robimy to. Władza kazała tamto robić, to tamto robimy. Coś tam na tej zakładowej stołówce dali do zjedzenia, jakieś mieszkanie przydzielili, jakąś kwaterę, jakąś tam cebulę na zimę dali, jakieś bilety miesięczne komuś i tak się yy, kołchozowo to toczyło, bez rywalizacji. Yy, nawet ta rywalizacja, jeżeli istniała gdzieś na marginesie, jacyś badylarze, jacyś cinkciarze, gdzieś ktoś coś kombinował, żeby dorobić, to cały czas było to na bardzo niskim poziomie. Czyli ta rywalizacja taka, w gos-, co, która jest naturą gospodarki, prawie nie istniała. Co pokazało niewydolność tego systemu i ten system padł. On padł nie dlatego, że go ktoś pokonał z zewnątrz. On padł po prostu pod ciężarem własnej niewydolności. Yy, koszty utrzymania ludzi i całej tej substancji przemysłowej były takie duże, że przemysł i cała gospodarka kierowana takimi metodami sama na siebie nie mogła zarobić. Po prostu to nie przynosiło żadnych efektów. Wiadomo było, że mechanizm rywalizacji jest mechanizmem skutecznym, że to jest... Yy, yy,
Jedno zdanie zwróciło moją uwagę, że rywalizacja jest naturą gospodarki i tutaj ja bym się nie zgodził.
tak? Yy, no właśnie, podyskutujemy jeszcze.
To później podyskutujemy.
Natomiast yy, tak, tak. Yy, yy, wolny, wo, to, to, o czym się mówi jako wolny rynek, jest to taka przestrzeń, w której każdy rywalizuje o korzyści dla siebie. I każdy się stara na tym wolnym rynku zaoferować towary, usługi, pracę, wiedzę, swój charakter, ryzyko i tak dalej, swoje cechy osobowe za korzyści dla siebie. Co dla kogo jest korzyścią, to jest rzecz dalece subiektywna i nie, nie, nie zawsze daje się dokładnie wyliczyć, ale na ogół jest liczona w pieniądzu. I każdy próbuje jak najwięcej zarobić, jak najmniejszym kosztem. I w tym sposobem zaczynają ludzie, zamiast robić to, co dla nich najbardziej przyjemne, zaczynają robić coraz więcej tego, co jest bardziej pożyteczne. I tą pożyteczność, miarą tej pożyteczności jest oczywiście pieniądz, uniwersalną miarą. Poza pieniężne również yy, gratyfikacje istnieją, ale uniwersalnym przelicznikiem jest pieniądz i ludzie zaczynają w, w gospodarce rynkowej, zaczynają wykonywać to, co im przynosi największy pożytek. Nie wiadomo, kto to od nich kupuje. Bardzo często ludzie wykonują swoją pracę i nie wiedzą, w jaki sposób się na tym zarabia. Kto na tym zarabia i dlaczego i w jaki sposób. Ale byleby mieć wynagrodzenie z tego, byleby to się dało sprzedać i byle dałoby się na tym zarobić.
Tak się składa, że znajdujemy się akurat w środowisku ludzi, którzy żyją z własnej pracy, a nie z kapitału. Kapitał w Polsce został na tyle mocno zniszczony, na tyle firmy zostały porozwiązywane i doprowadzone do ruiny, że coraz mniej jest środowisk polskiego biznesu, który jest najbardziej sponiewieraną, najbardziej zniszczoną grupą społeczną. My patrzymy na to jako na zjawiska gospodarcze z pozycji innej, z pozycji pracowników, czyli siły najemnej. I chcielibyśmy, żeby nasza praca, że jak pójdziemy na te osiem czy dziesięć godzin do pracy, żeby nam starczała na dostatnie życie. I nie starcza. I stawiamy sobie pytanie, w jakim stopniu zależy to od nas samych, a w jakim stopniu zależy to od władz. Nikt nie studiuje roczników statystycznych. Natomiast wnioski płyną z generalnych liczb. Jeżeli popatrzymy na produkt krajowy brutto, czyli na wartość wszystkiego, co wyprodukujemy w ciągu roku, na to, na wartość tego, co rzeczywiście powstało, towary, usługi, wiedza, która rzeczywiście powstała, to okazuje się, że wszystkie nasze wynagrodzenia i zyski łącznie stanowią jakieś siedemnaście do osiemnastu procent tego, co wyprodukowaliśmy naprawdę. Czyli to możemy kupić wszyscy razem, możemy kupić raptem siedemnaście procent tego, co wyprodukowaliśmy. A gdzie jest reszta? Czy to znaczy, że my mało robimy, że jesteśmy tacy biedni? Otóż jak się popatrzy na te, na te cyfry, które są wskaźnikami takie, bardziej globalnymi wskaźnikami, to bardzo dokładnie widać, gdzie leży pies pogrzebany. Otóż władze, którym mamy nieszczęście podlegać, robią wszystko, żeby to cały produkt nasz znalazł się w ich rękach. Że wartość wszystkiego, co my wytwarzamy, znajduje się w rękach władz. Władza tym dysponuje jak chce. Mam wrażenie, że większość zmarnuje, trochę rozkradnie. Yy, ogromne ilości płyną za granicę, czyli do naszej, pracujemy na konkurencję swoją. Natomiast nam zostawiają takie ochłapy, żebyśmy tylko się nie zbuntowali, żeby tylko nie pojawiły się hasła, że na drzewach zamiast liści będą wisieć socjaliści. Yy, stąd też propaganda wrzuca nam inne tematy, żeby debatę publiczną zwekslować na inne wrażliwe tematy, żeby zejść z tych spraw gospodarczych. Natomiast te hasła, które się pojawiają, że za komuny było lepiej, wypływają z takiego Z, z takich wspomnień, że za komuny wprawdzie bogaciej to nie mieliśmy. Były gorsze samochody, były gorsze ubrania, były gorsze mieszkania, yy, żyło się biedniej. Ale nie było tego wyścigu szczurów. Nie trzeba było dniem i nocą myśleć, gdzie tu parę złotych zdobyć. Nie było tej strasznej, brutalnej rywalizacji, walki, tej gonitwy za każdym grosikiem. Jeżeli w tej chwili gonimy za tym każdym groszem i tego grosza nam brak, to wcale nie znaczy, że my nie jesteśmy efektywni w tych swoich zabiegach gospodarczych. Znaczy to tylko tyle, że efekty naszej pracy zgarnia władza. Yy, mówiąc więc o wolnym rynku i próbując ten rynek krytykować, zdecydowanie twierdzę, że jest to krytyka źle skierowana. To nie wolny rynek jest winien temu, że nam się źle wiedzie, że cierpimy niedolę. Otóż wolny rynek powoduje, że rzeczywiście gospodarka staje się produktywna, że przedsięwzięcie, które nie przynosi dochodu właścicielowi, pracownikom, yy, zarządowi, jest zamykane. A rozwijają się te, które przynoszą dochód i ta gospodarka jest produktywna. Naszym nieszczęściem nie jest wolny rynek, nie jest kapitalizm, choć on jest dalece ułomny, bardzo kaleki w naszym polskim wydaniu, ale naszym nieszczęściem jest obciążenie tego systemu gospodarczego przez władzę polityczną. Władza polityczna konstruuje różne instrumenty, żeby zbierać z rynku wszystkie owoce naszej pracy. Władza się zachowuje w taki sposób, w jaki zachowuje się myśliwy, który ma kilka psów myśliwskich, mu tam zające znoszą. Ale jak ten zając się, jak ten pies się naje, to on śpi. I można podszczuwać zająca, a pies ma go w nosie, bo on się najadł. Wobec czego myśliwy nie daje mu jeść. Jak zając jest głodny, jak pies jest głodny, to zaczyna za tym zającem latać. I te psy gonią i gonią, zające znoszą, a ten myśliwy dba tylko o to, żeby pies się nie najadł. I niech gania. I wtedy myśliwy ma tego mięcha tyle, a te zające ledwo dychają, biedaczyny, i dostają tylko skwarki, im się pluje pod stół. Aha. I one wiedzą, że jak przyniesie zająca, to mu się tych skwarek plunie tam troszeczkę pod ten stolik. I ganiają. I z nas zrobili takie psy gończe i my latamy jak te wariaci i dostajemy te ochłapki i no jest, mamy tych pieniędzy tyle, że jak zapłacimy za rachunki, to możemy sobie yy, w ramach własnego wolnego wyboru zadecydować, czy kaszankę zjemy, czy twarożek. Dzisiaj kaszankę i to twaróg lub odwrotnie. Ale yy, Mercedesa sobie za to nie kupimy, bo tyle nam nie zostawiono. Nie dlaczego? Nie znaczy to, że nie wyprodukowaliśmy wartości tego Mercedesa. Wyprodukowaliśmy. Tylko władza, obciążając gospodarkę, całe te owoce zebrała. I co ta władza robi? Bo pytanie jest takie, jak ocenić, czy rząd jest dobry, czy zły? Gdyby jeszcze za te pieniądze, które nam władza zabiera, gdyby te pieniądze spożytkowane były w taki sposób, że żylibyśmy w dobrze ułożonym kraju, jeździlibyśmy po bardzo dobrych drogach, mielibyśmy doskonałą opiekę medyczną, no, infrastruktura byłaby na najwyższym poziomie. Można by to jakoś usprawiedliwić, że wprawdzie nie każdy sobie kupuje sam to, tylko jakaś komuna nam to załatwia. Tymczasem infrastruktura się wali, to jest wszystko rozszabrowywane. Yy, owoce naszej pracy znikają gdzieś w czeluściach budżetu, yy, nie wiadomo gdzie i jak, a my cierpimy nędzę. Co gorsza, nie widzimy jeszcze jednego zjawiska. Każde dziecko, które się w Polsce rodzi, rodzi się z długiem około trzydziestu tysięcy. I ten dług jeszcze nie jest bardzo dokładnie policzony, bo gdyby go dokładnie policzyć, to będzie chyba wyżej troszeczkę niż trzydzieści tysięcy. Więc każda rodzina polska, młoda, powiedzmy tam małżeństwo z trójką dzieci, ma do spłacenia jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy do spłacenia długu i nawet nie wie wobec kogo. Otóż są to wszystko znamiona, jak Pismo Święte mówi, po owocach ich poznacie. To są te owoce, które pozwalają nam stwierdzić, że władza polityczna, której mamy nieszczęście podlegać, jest antypolska i antynarodowa. Ta władza gnębi nasz naród bardziej niż inne. Przecież Polakom w innych krajach wiedzie się lepiej niż w Polsce. To znaczy, że ci nasi zarządcy, którzy nami zarządzają, yy, są dla nas władzą gorszą niż władze obcych państw. Jest to ogromne nasze nieszczęście. Jeżeli teraz yy, próbujemy yy, sobie postawić pytanie, dlaczego oni to robią, to możliwości są tylko trzy. Albo nie mogą zrobić nic dobrego dla Polski i dla Polaków, bo na przykład y, zostanie im zafundowane jakieś samobójstwo, jakiś zbiorowy tam y, y, samobójca ich spotka i, i się odmeldują. Nie mogą. Albo też nie chcą tego zrobić, nie chcą nic dobrego zrobić, po prostu oni tam są, żeby się nakraść, że zaszedł pewien mechanizm negatywnej selekcji Który działał jeszcze za P R L u, jeszcze za komuny, działał taki mechanizm, że ten, kto się dorwał do władzy, ten miał lepiej. Co oznacza, że ci, którzy chcieli mieć lepiej, pchali się do władzy, nie do pracy. Nie uczyli się, jak pracować, co zrobić pożytecznego. Tylko jakby się tu dorwać do władzy i wtedy można być analfabetą i będzie się bardzo dobrze żyć. I ten mechanizm negatywnej selekcji dobrał tak kadrę polityczną, że cała ta kadra zajmuje się tylko tym, gdzie by tu jeszcze coś komuś zabrać. I być może oni nie chcą nic dobrego dla nas zrobić. To jest druga możliwość. A jest też trzecia możliwość, że być może mogą, być może chcą, tylko nie potrafią. Że oni, że jak my jesteśmy słabi, tak oni są jeszcze o kilka pięter słabsi intelektualnie i po prostu nie wiedzą, co robią. Jest to banda durniów, dokładnie, bo skoro licealiści wiedzą, co trzeba zrobić, a parlamentarzyści nie wiedzą, to po prostu ich należy rozpędzić. Że być może oni nie mają absolutnie żadnych kwalifikacji do tego, żeby zasiadać w jakichkolwiek władzach. Oni nawet sołtysami na wsiach nie powinni być. Bo albo nie mogą, albo nie chcą, albo nie potrafią zrobić tak, żeby w tym kraju żyło się dobrze. Więc w każdym przypadku cała ta sfera polityki nadaje się do skasowania. I teraz próba retuszu i przestawiania tych pionków na tej szachownicy niczego nie zmieni, bo jeden yy, unakradł więcej, drugi mniej, a teraz będzie odwrotnie. A cóż nam z tego, skoro my pracujemy, a oni nam rozkradają to wszystko. Jeszcze nas zadłużają na ileś pokoleń. Po prostu trzeba to przemodelować. My dokładnie wiemy, że Polska jest krajem źle rządzonym. I tego już nikt nie ukrywa. Nawet, nawet najpopularniejsze tygodniki i wszystkie stacje telewizyjne o tym mówią, że Polska jest źle rządzona. To prawda. Ale nie mówią o tym, że Polska jest krajem źle urządzonym. I tu, tu leży pies pogrzebany, że jeżeli tych rządzących udałoby się rozpędzić, przyjdą inni, którzy będą robić to samo i będą się cieszyć, że im miejsca opróżniono i mogą się dorwać i nachapać i nakraść. To by nic nie zmieniło. Zmiany personalne są zmianami dalece iluzorycznymi. Należy przeorientować system. Należy przeorientować państwo polskie w taki sposób, by podstawowym celem działalności wszelkich władz publicznych był dobrze rozumiany interes narodu i państwa, a dobrze rozumiany interes narodu i państwa opiera się o etykę. Musi to być, wszystkie decyzje władz publicznych muszą mieć legitymację moralną. Jeżeli nie można zabierać, to się nie zabiera, a ta władza tylko się zastanawia nad tym, czy to się opłaca, czy nie. A nie zastanawia się nad tym, czy jest to godziwe, czy nie. Czy jest to moralnie dopuszczalne, czy nie. Tylko czy się da? Czy to będzie, będą większe wpływy, jak się wprowadzi taki podatek, czy nie będzie większych wpływów. Tylko tym się zajmują.
Należy to państwo rzeczywiście postawić na nogi. Jeżeli my jako pracownicy najemni, bo ja akurat całe życie też pracowałem jako pracownik najemny, yy, patrzymy przez pryzmat własnego egoizmu, co należałoby zmienić, żeby nam, pracownikom najemnym, poprawiło się, żebyśmy nie musieli osiem godzin pracować w firmie, a potem drugie osiem jeszcze na czarno, żeby jakoś na rachunki wystarczyło. Yy, patrzymy wtedy, stawiamy sobie pytanie o to, jaki czynnik decyduje o poziomie wynagrodzeń. Dlaczego te wynagrodzenia są w Polsce tak żałośnie niskie, że nie można za-, od wypłaty do wypłaty nie starcza pieniędzy? Co zrobić? Jaki mechanizm działa, że jest tak nisko? Jaki powinien mechanizm działać, żeby te płace były wyższe? Otóż kiedy w gospodarce, nie tej niegdysiejszej P R L-owskiej, tylko tej yy, rynkowej gospodarce, płace rosną. Płaca jest na rynku towarem. I jak każdy towar drożeje wtedy, kiedy jest na ten towar zapotrzebowanie. Kiedy za P R L-u yy, było duże zapotrzebowanie na dżinsy, a dżinsów było mało, to miały ceny nieprawdopodobne. Opłacało się jeździć za granicę i przywozić, prawda, gdzieś jeszcze bilet dopłacać i noclegi i przywozić, bo były straszne ceny, bo było duże zapotrzebowanie. Na pracę zapotrzebowania nie ma. Zostały zniszczone firmy. Nikt nie chce zatrudniać pracowników, bo koszty, koszt zatrudnienia pracownika jest ogromny, a wszystkie firmy ledwo zipią i ledwo na ZUS zarabiają. I pracownicy nie mają gdzie zarobić. Nikt ich nie potrzebuje. Nikt nas, pracowników, Polaków, nie chce zatrudniać. Stąd równowaga na rynku pracy jest bardzo nisko ustalona. Stąd płace są zupełnie żałosne, głodowe, śmieszne. Jeżeli myślimy o tym, żeby wynagrodzenia były wyższe, to nie załatwi tego żaden dekret władz, żadna uchwała, ustawa, żaden no, rozporządzenie administracyjne. Może to załatwić tylko zmniejszenie ucisku, żeby ludzie mieli za co kupować produkty i w tym momencie przedsiębiorcy rozwijają firmy i szukają pracowników do pracy. I w tym momencie pracownikami się nie gardzi, tylko się ich szanuje. W tym momencie trzeba ich wynagrodzić poważnie, bo jak nie, to pójdą do konkurencji. Więc podstawowym mechanizmem, który napędza gospodarkę i pozwala nam dobrze zarabiać, jest, yy, jest taka konsumpcyjna presja na rynek. Że dopóki konsumenci nie mają pieniędzy, to nie da się zarobić. Dopiero jak, jak się zmniejszy podatki, że zostawi się ludziom więcej pieniędzy i firmom, W tym momencie jest zapotrzebowanie na towary i usługi, firmy się zaczynają rozwijać i zapotrzebowanie na pracę rośnie i cena pracy rośnie i nawet rośnie poszanowanie pracowników. I to jest jedyna droga, która prowadzi do dobrobytu, której nie trzeba nikomu specjalnie tłumaczyć, bo to zostało w historii już sprawdzone setki razy. Ka- każdy kraj rynkowy wygrywa konkurencję z innymi.
No właśnie ja mam troszkę inne zdanie. Tutaj też mam, tutaj mam też inne zdanie trochę.
No, no to jeżeli pan zaczął, to, to tak, to, to, po, to może tak, po, po kolei.
To może zaczniemy może trochę o dialogu, tak? Bo to, tak jak ja zrozumiałem, to pan mówi, że ludzie będą kupować te towary, no to będą tam ci więcej produkować, no i to będzie to wszystko się nakręcać i będzie coraz lepiej, prawda? Ja widzę y, ten świat, że jest właśnie tak, że jest za dużo produkowane, jest zniszczone środowisko i że cały ten paradygmat właśnie, że nakręcanie tego wszystkiego, to tak samo jak o zróbmy wojnę, to więcej broni będzie potrzeba i tak niektóre kraje sobie zdaje się nakręcają swoją gospodarkę, prawda? Tam gdzieś zrobimy wojnę, będziemy, będzie potrzebna broń, będziemy handlować tą bronią i będziemy bogaci.
Ale to są ciągle, to o czym pan mówi, to są ciągle działania, działa, wywoływanie wojny sztuczne, tak? To, jest, to są działania rządu ciągle.
Nie, ale ogólnie, ogólnie ja, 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 ja uważam, że to co chciałem powiedzieć, że w ogóle uważam, że jest niebezpieczeństwo w takim nakręcaniu się, że właśnie więcej produkowania i więcej kupowania, to to zapewni ten dobrobyt.
To są ciągle, a jeżeli... Tylko że właśnie chodzi o to, że to nie jest nakręcanie się sztuczne, tak? Tylko to jest, to się, się, się nakręca automatycznie, jeżeli jest potrzeba, tak? Popyt, jeżeli jest popyt, to tworzy się automatycznie.
Ale potrzeby się sztucznie właśnie stymuluje. Musicie mieć lepsze telewizory, lepsze samochody, więcej filmów oglądać i cały czas ludzie myślą, o ale fajnie, coraz więcej tych gadżetów, coraz nowe i tak dalej.
Trochę ciężko jest mówić o jakimś sztucznym nakręcaniu y, tych nieuzasadnionych potrzeb w momencie, gdy y, zarobki w Polsce są jakie są i pozwalają żyć na takim poziomie, na jakim pozwalają żyć. A to nie jest jakiś poziom powalająco wysoki. A już tym bardziej nie jest to poziom sztucznie nakręcony.
No ale dalej, dalej uważam, że przyczyną biedy jest w dużym stopniu to, że ludziom się y, nakręca to cały czas, że właśnie y, muszą mnóstwo kasy wydawać na to. Są na przykład moi znajomi budują domy, super zdrowe domy za dziesięć tysięcy można z gliny, z belek słomianych, z różne są mnóstwo technologii teraz, gdzie można prosty dom postawić tanim kosztem. Natomiast to, że właśnie o tutaj takie technologie, takie, nie wiem, ja, ja uważam,
No dobrze, ale to ma
Może pan Michał się wypowie teraz.